They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siema! W dzisiejszym materiale pokażę Wam nowego poda od firmy Smok, współtworzonego w kolaboracji z firmą OFRF. Przyjrzyjmy się z bliska, jak wygląda samo opakowanie i przejdźmy do jego zawartości. Oczywiście samo urządzenie w pięknym złotym kolorze. Trzeba przyznać, że prezentuje się niesamowicie. Port USB do ładowania bądź aktualizacji naszego urządzenia. Pojemność akumulatora 1200 mAh. Przycisk Fire, plus oraz minus. Pięcioklikiem uruchamiamy go i na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć takie informacje jak poziom naładowania akumulatora, ilość watów ustawione na grzałeczkę, woltaż oraz oporność naszej grzałeczki. Urządzenie pracuje od 5 do 30 watów. Przyciskiem Fire oraz plus możemy obrócić sobie nasz wyświetlacz. W tym miejscu montujemy nasz cartridge, więc przejdźmy do niego. Instrukcja obsługi, sam cartridge już z zainstalowaną grzałeczką. Mamy tutaj również regulację przepływu powietrza. Grzałkę wymieniamy w taki sposób. Wyciągamy całość, wykręcamy, wyrzucamy oraz wkręcamy nową. W zestawie znajdziemy dwie grzałeczki. Jedna SS o oporności 0,4 ohma, zalecana wartość to 15-20 W oraz druga grzałeczka. Ta pracuje w wartości 12-25 W. Jest to grzałka MTL, tam mamy grzałeczkę DL.
Włóżmy ją z powrotem na swoje miejsce. Pod tą zaślepką możemy zalać swój ulubiony płyn. I w taki sposób montujemy sam kartridż. Wszystko działa tutaj na magnesie, więc nie będziecie mieli z tym problemu. No i na sam koniec znajdziemy oczywiście kabel USB. Jedynie co musicie dalej zrobić, to ustawić watę na waszą grzałkę, zalać, odczekać do 15 minut i cieszyć się gotowym do użycia urządzeniem. To wszystko w tym materiale. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie, a my widzimy się w kolejnych filmach. Siema!